Dzień dobry. To jest ten dzień, na który czekałem i na który czeka również większość znanych mi kolarzy amatorów, jeżeli tylko mają taką możliwość, żeby w styczniu czy w lutym wyjechać do Hiszpanii. Także dzisiaj zapraszam Was na przejażdżkę. Pierwszy dzień w Calpe. Żadnych ekscesów nie będzie. To jest taki bardziej dzień na rozjazd, na sprawdzenie, czy sprzęt dobrze działa po transporcie. Ale pojedziemy do Morairy na kawkę i pokażę Wam, jak trafić do knajpy ze słynnym murkiem z widokiem na morze. Link do trasy na Stravie z dzisiejszej jazdy rzecz jasna ląduje w opisie. Natomiast nie ma tam dojazdu do samej knajpy w Moraira. Ot taka niespodzianka dla tych, którzy wpadli, domyślili się, że ten link tam znajdą i równie szybko wyszli. W zeszłym roku byłem tu dużo później, pod koniec marca, a nawet na przełomie kwietnia. I wydawało mi się wtedy, że jest dużo kolarzy. To tylko mi się wydawało. To, co się dzieje w tym roku, w połowie lutego, to jest po prostu jakiś Meksyk. I wiecie co? Ja wcale nie wiem, czy mi się do końca to podoba. Bo już nie ma ola, nie ma uniesienia ręki. Po prostu jest tylu kolarzy, że już się nawet nie pozdrawiają. No chyba, że nie pozdrawiają mnie, bo jadę na gravelu. Jest i piekarnia na trasie. Trzeba zajrzeć, czy są jakieś ciastka.
Hey, hello!
Jest chleb, są jakieś ciastka. Bardzo sympatyczny facet reklamował swoją pizzę. Nie mam bladego pojęcia, czy to są takie pizzerki jak u nas w piekarniach, czy on to jakoś podgrzewa, czy na zimno. Nie wiem, ale myślę, że będę miał okazję się przekonać, bo to taka pierwsza górka za Calpe. Idealnie się nadaje do tego, żeby zrobić jakieś treningi. Proszę, są i tacy rowerzyści. Elegancko. Hello!
Domyślam się, że ten film oglądają też tacy, którzy za chwilę tu przyjadą. W związku z tym dwa słowa o pogodzie. Jest połowa lutego, wyjechałem dosyć późno, bo koło 12 trzeba było poskładać rower, napompować kółka i takie tam. Ubrany w nogawki i bluzę. Dość późno wyszło słońce, więc na wyjeździe z Calpe zrobiło mi się za ciepło, szczególnie że tam jest jakiś mikropodjazd. Zdjąłem nogawki, zostałem w bluzie, dalej było za ciepło, ale na zjeździe już ta bluza jest, tak powiedziałbym, akurat, jeżeli nie nawet trochę za mało. Więc pogoda jest, jak to w Calpe, dość mocno wieje, w związku z tym dość ciężko się ubrać, tak żeby dobrze trafić. A teraz już, tak jak obiecałem, wjeżdżamy do Morairy od strony lądu, nie jadąc wzdłuż wybrzeża od Calpe, i pokażę Wam, jak trafić do słynnej knajpy z murkiem.
Na rondzie w lewo, na kolejnym druga w prawo pod górkę i potem cały czas prosto, tak jak droga prowadzi, i jesteście w knajpie.
Cortado wypite, cel zrealizowany, wy wiecie, jak trafić do słynnej knajpki z murkiem. Ja spokojnie sobie wracam wzdłuż wybrzeża do Calpe, a od jutra nieco więcej watów i nieco mniej widoków. Do zobaczenia w następnym wideo. Hej!